Zamrażamy trąbę.
Chodź Tromba, chodź. Zobacz, ale zobacz jaka naprężona trampolina, zobacz tylko.
Ale ja nie mogę skakać. Ale serio, mnie boli straszliwie. Naprawdę.
O, dobrze Mateusz.
Ale naprawdę mnie boli straszliwie.
No dobrze, chodź.
Ale naprawdę mnie boli.
Boli go strasznie. No wiem Mateusz, chodź.
Ale serio.
No pomasuję ci.
<laughs>
Ja bym te kamery postawił szeroko. Co? Jezu, jakie to było... Jakie to było...
A jak nie ściągnie flagi, to musi drugi raz.
Jak, jakie to było piękne! On tak bardzo chciał! On tak bardzo chciał tam polecieć!
Rozpędu, rozpędź się stąd i tak bokiem stąd.
No!
Jezu, zniknął! Nie widać go, zniknął!
Mówiłem, że się da? No.
Ej!
Kurwa, ale to jest minusowy czas.
Jest to jakiś ordynator tego oddziału?
No ale ja nie... Ja...
Łuki! Nie da się po tym przejść.
Komu jakaś siła.
Ała! Dobre! Ała! Chyba przebiłem. Ej, dobra, bo mamy... A bo ja no to mogę jechać teraz tylko swoich. Jest easy. Zrobimy tak, że okleimy tylko jedno.
Dobra, no to co? No to ustawmy te bączki.
Dobra. Masaż plecy. Masaż, masaż, masaż stóp z makaronem. Interesuje, nie?
Kiedyś grałem sobie w kosza z kolegami, nie? No i tak przyszedłem, nie? No i mówię, kurde, ale byłby ja, jakbym tak teraz trafił, nie? No i wiesz, o co chodzi, tak se rzuciłem, nie? I nie trafiłem. Aaaa!
A wiecie co on odpowiedział? Ja tak dokładnie to samo kiedyś mu opowiadałem, tylko że tak rzuciłem i trafiłem.
Ja wam też opowiem taką historię, że kiedyś właśnie...
Dawaj, dawaj go za ręce, za nogi, dawaj go, skurczybyka! Dawaj go, skurczybyka! Dawaj go, Mati!
Nie, bo...
Dawaj go! Bąka puścił, uciekaj! Uciekaj, bąka puścił!
Miejsce nie broni. Nie, ja się nie bawię, ja nie siadę. Ja idę do szpitala. Do szpitala. A, ale mnie bolą plecy.
Ta muzyka
Romantyczna muzyka teraz. Masaż, tajski masaż, byku.
Brothers.
Yy, Blazers, no. O, tu, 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 o, byku, o. Ale super! Uuu. To było dobre, cześć.
Wow, ale poszedł!
Prawie, prawie umarłem.
Eee. No, więc da się zjechać.
Karol, nie? Jedna dobra rzecz jaka się stała, że jeden skontuzjowany, czyli trój, w trójkę będziemy na podium. Na backstage'u.
Bliższa. Ma zamrozić.
Musisz zamrozić. Normalnie na miejscu, co nie? Cicho, dawaj.
Ale patrz, wiesz, wiesz co zrobimy?
Będę się toczył razem z nim.
Dobra, nie, nie, nie tocz się. Śpij sobie dalej. Tromba śpi, to nie fake. Czemu tego gdzieś tam łapiesz, Mike? Oh.
Krzychu!
Yeah! Dawaj, puszczamy, no.
Ej, dobra.
Usztywnimy ci plecy.
Mówiłem. Dawaj, dawaj, Tromba, lecimy.
Albo dobra.
A tam jest...
Ej, biegnij w niego, biegnij w niego za karę.
Pokażę.
Emocje na dzisiejszym turnieju są niesamowite. Karol dwadzieścia cztery właśnie zrobił skok, jakiego nikt jeszcze nie widział. Czy Minimajk pobije jego rekord? Zobaczymy już wkrótce po przerwie reklamowej. Dobra.
Ja już się zmęczyłem. Lecę spać, eluwa.
Dawaj go, skurczybyka, małego! Dawaj go! Dawaj małego, dawaj go, dawaj małego, dawaj. A gdzie go rzucamy?
Tutaj, dawaj go, za ręce, za nogi.
Łap go, łap go, łap wiewiórkę. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, daj no.
Ale się stuknęliśmy łbami. Ała.
A, bo tam kamera jest swoja jeszcze.
Ej, Łuki, nie ma szans tego przejść. Nie ma szans.
Z Majkiem, z Majkiem się, z Majkiem jest bitwa taka jak taką małą.
Nie ma szans tego przejść. Nie.
Łap, rzucam, na brzuch ci rzucam, uważaj.
Nie. A, ała. Ej, Łuki, ale
Jeszcze w aparat
Aż dostałeś główkę.
Chyba nie.
<laughs> Jaką miał minę?
Ja to zrobiłem, normalnie, ej.
Jaką miał minę?
Patrz, patrz, gwiazda disco polo nam rośnie.
Kocham je.
Ja ją bardzo szanuję, a ona przecież mnie.
Bo zobacz,
Jest, to jest e, kamizelka odblaskowa, jesień, zima dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, niebawem w e, sprzedaży. Dzięki niej będziesz widoczny na każdej drodze. Jak na przykład rozbijesz sobie Mercedesa albo szefa Mercedesa.
Albo, albo będziesz mógł na przykład wejść jak wszystko vlogi wszędzie, bo to taka kamizelka jak na budowę.
Wszystko vlog.
Wiesz, jaka jest, nie, wiesz, jaka jest legenda głosi, że, że oni wszy, nie, nie, wszystkie, że wszystko vlog nagrali wszystkie vlogi, jakie są na świecie.
No. Że Patecki to kurwa? No.